Uwaga, szaleństwo dla tych, co szukali jakichś terenowych rzeczy. Jesteśmy w Pinet. Mamy tu obiekt, który ma grubo ponad sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Można zrobić z tego mieszkanie, co kto sobie życzy, jakieś wakacyjne. I uwaga, dużo, dużo do tego jest terenu. Drzewka. Jest drugi domek. W obu można mieszkać, sobie robić co kto chce. Na razie ktoś tutaj sobie tylko zrobił magazyn, chce się tego pozbyć. Czyli można sobie, to by było tanio kupić. Najważniejsze ziemia, ziemia i jeszcze raz ziemia, a o to było bardzo dużo zapytań. Tu mamy co najmniej dwa tysiące metrów kwadratowych. Tutaj kiedyś był basen lub gromadzą wodę do podlewania. Kto jak co woli. Mega ważne, jest woda i prąd. Powtarzam, jest woda i prąd. I teraz pokażę, ile tu jest terenu. Można sobie to zagospodarować. Nie jest to działka budowlana, tylko rustika, ale ze względu na swoją wielkość ma potencjał. Pinet wszyscy znają z moich filmów, a kto nie zna, niech wpisz, wpisze sobie na YouTube Pinet. I ta cała posiadłość kosztuje dwadzieścia cztery tysiące euro. To jest naprawdę coś ekstra, ekstra. I właściciel tego obiektu ma też dom do sprzedania, do którego za chwilę pójdziemy. Dlatego dodam te filmy oba w kolejności. Naprawdę warto. dwadzieścia cztery tysiące euro. A jeżeli jeszcze coś uczkniemy, to już by było rewelacyjnie. Zapraszam do zapytań. Można mieć swój kawałek ziemi w Hiszpanii.